Bieżnia Sky Walk B zero sześć z tego konkretnego filmu to moja prywatna bieżnia, której używam sporadycznie, natomiast jestem jej posiadaczem już od kilku lat i jestem z niej bardzo zadowolony. Cała filozofia tego minimalistycznego urządzenia jest bardzo przemyślana. Czyli urządzenie ma być kompaktowe, bez żadnych zbędnych gadżetów. Mamy po prostu na nim wstać, zacząć chodzić, skończyć, urządzenie schować pod ścianę albo pod łóżko i tyle. I to faktycznie działa absolutnie idealnie. Nie ma do tego pilota, nie ma do tego panelu, który moglibyśmy wziąć w ręce. Wszystkim sterujemy za pomocą własnych nóg. Jeśli stajemy z przodu bieżni, to bieżnia się rozpędza, jeśli z tyłu, to bieżnia zwalnia. Stojąc po środku, bieżnia utrzymuje daną prędkość. Na początku jest to trochę dziwne, ale bardzo szybko można się do tego przyzwyczaić. Co mi się w tej bieżni spodobało, to to, że bieżnia jest nie za duża, nie za mała, można na niej szybko chodzić, ale jednocześnie można też ją wszędzie schować. I gdyby była dłuższa, byłaby wygodniejsza i można by się na niej rozpędzać bardziej, ale wtedy potrzebowałaby większego silnika. A przy prędkościach około pięciu czy też sześciu kilometrów na godzinę pokład jest na tyle długi, że jestem w stanie bardzo komfortowo maszerować, a nawet uprawiać lekki jogging. Szczęśliwym posiadaczem bieżni Sky Walk B zero sześć jestem już od kilku lat. Kupiłem ją w bardzo konkretnym celu i sprawdziła się ona bardzo dobrze. Wiedziałem, że kilka razy będę się przeprowadzać i bieżnia przewędrowała ze mną z jednego biura do drugiego, do trzeciego. W międzyczasie też pożyczałem ją moim znajomym. Przez pewien okres czasu też pracowała w klubie fitness, gdzie sprawdziła się też całkiem nieźle. Jest to sprzęt kompaktowy, minimalistyczny i całkiem nieźle wykonany. Jak za dwa czy dwa i pół tysiąca złotych kupujemy tutaj bieżnię, która bardzo dobrze spełnia swoją rolę, o ile jako posiadacze wiemy, jaka rola to jest, jak użytkowanie ma wyglądać. Nie jest to sprzęt do bardzo intensywnego użytkowania. Jest to sprzęt mały, kompaktowy, po to, żeby można go było łatwo schować po treningu albo między treningami. Używanie samo w sobie jest całkiem proste, natomiast nie jest to sprzęt przeznaczony do tego, żeby ćwiczyć na nim codziennie. Nie jest to bieżnia do biegania i choć widziałem, że ktoś uprawiał na takiej bieżni dyscyplinę, która się nazywa slow jogging, to osobiście do mnie to nie przemówiło. Lubię chodzić, mogę na niej biec powoli, ale mam wrażenie, że to powolne bieganie bardziej mnie męczy niż szybkie chodzenie.
Bieżnia Skywalk B E zero sześć jest bardzo fajnym sprzętem dla ludzi, którzy wiedzą, czego chcą. Czyli wiedzą, że nie będą biegaczami amatorami, ale po prostu chcą się poruszać i chcą też, żeby ten sprzęt nie zawalał im zbyt dużo miejsca. W takiej roli ta bieżnia sprawdzi się idealnie. Wiedza na temat sprzętu, jak i ten kanał rozwijają się głównie dzięki Waszej ciekawości i mojej dociekliwości. Dlatego zachęcam do zadawania pytań pod filmem. Pamiętajcie też, żeby zalajkować i zasubskrybować ten kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Na dziś dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!